Przecież nie powiem, że marketing na LinkedInie, szczególnie B dwa B, ma słabe zasięgi w porównaniu do lifestyle'u. LinkedIn to potężne narzędzie w marketingu B dwa B, ale czy wiesz, jak w pełni wykorzystać jego potencjał? Nazywam się Mateusz Strzałkowski i opowiadam o marketingu tak, żeby działał. Zacznij od budowania swojego własnego profesjonalnego wizerunku przez regularne publikowanie wartościowych treści i angażujących w dyskusję branżową. Sprawdzaj, jakie Twoje posty działają i jakie efekty przynoszą. Ważne, żeby one wnosiły wartość do życia Twojego klienta, a nie żeby generowały Ci splendor czy bardzo dużo wyświetleń. Wyświetlenia nie kupują, kupują ludzie, którzy są zdecydowani, że Ty dasz im coś, co wzniesie ich firmę na wyższy poziom. Personalizuj te przekazy, wymyśl sobie kilka grup docelowych i rozmawiaj właśnie z nimi w komunikacji na swoich postach, czy najlepiej na wideo, tak jak tutaj. LinkedIn to nie tylko miejsce do nawiązywania kontaktów, to również platforma, e, która może znacząco zwiększyć Twoją sprzedaż B dwa B. Jeżeli jesteś ciekawy, jak to się robi, umów się na darmową trzydziestominutową sesję strategiczną ze mną. Link masz w opisie profilu.